Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Izak, a przed wami kolejny odcinek y, śmieszny z Counter-Strike'a. Mam nadzieję, że będzie śmieszny, ale śmieszna jest mapka, ponieważ gramy mapę de Mirage sto. Mapa y, Mirage niby zwykła, ale niezwykła, bo y, mapa, na której wprowadzono sto zmian pewnych, małych, mniejszych, większych, ale sto zmian. Y, i, I na tej mapce sobie zagramy pięć na pięć z widzami i pamiętajcie o łapkach w górę.
Ej, nie zabij coś, bo zaczynam gry.
Co oni robią?
Mapę zwiedzają.
Czemu ja z paką pierwszy?
Nie wiem.
Tak.
A wy B skróciliście?
Tak.
Bombę mam.
Okno Izak.
Pałac i koniec.
Bombę mam znowu. Jezus Maria. Dobra, <laughs> nie ma szans, żebym mnie zobaczył w C T T. Patrzmy tylko A. Klasa.
Dawajcie raz B i paka pójdzie ten. Co? Pałac. Co myślicie?
Ej, mida nie ma. Ja pierdzielę.
Spojrzę under.
Pod B? B leci.
Trzech B wjeżdża.
Już wjechali. To ty, przepraszam.
Trzy, jeden. Bomba, bomba!
Ojej. Jest bardzo.
O kurde, bomba B jest. A nie, bomba A masz. O kurde, to co oni zrobili?
Ja wychylę pierwszy.
Dobra. Nice, mordo.
Ale wy jesteście mocni, ja pierdolę.
Oczywiście.
Co to się stało? Smok zajęcie dali. O kurde, mam przerąbane.
Nice jest. Jeden pałac.
Jeszcze jeden mid jest. Oj, oj, oj. Lewo, lewo, Burning Battle, lewo, lewo masz krzesło.
Pod oknem jest w rogu.
Masz go tu blisko. Zimu. Nice try. No to kurde się wylosowało, wam powiem.
Po dziesięć H P mają obaj.
Jeden kanapka. Nice. Jeden był na midzie. Widzisz go? Dobrze. Ostatni na A jest, na schodach. Na schodach na ostatni.
Huk, że na raty ważne, że wyszło.
Mam paczkę. Maćku, ty pipo jedna. Brawo.
No i dawaj, dawaj na kuchnię, robisz to, byczku. Twoja runda.
Dobra, ale nie wyzywajcie jak coś.
Spoko, spoko.
N T, było blisko.
Po profesorsku.
A ja to robię Deagle Challenge chyba.
Komuś A W P?
Musimy się wziąć, słuchajcie, za odrabianie strat, bo przypał jest. Maćku ma dziewięć H P. Kurde, no nie wiem, klikam E i nie mogę nikogo przejąć, nie rozumiem.
To oni mogę ci zafreszować mida.
Ciężki mecz będzie, słuchajcie, niestety. Panowie, to jest ten czas, kiedy zaczynamy grać, bo jest źle.
No to koluj.
Ale co kolować, no wygrajmy po prostu.
Pałac.
I pałac, ram... Yy, pałac.
Matko święta. Jak ja dostałem w ogóle głowę?
<laughs> Ja pierdzielę, ale gameplay. O cholera jasna. Ej, no normalnie jak w Warzone się teraz czuję. Kurde, miałem w Warzone nie grać. A co tu się dzieje? Tetris jest jak coś. Wziął pakę i uciekł. O, jednak na poszedł. Pałac raczej.
Rampa.
Na ramp. Nie zdążysz. Uciekaj, uciekaj. Uciekaj, nie zdążysz.
Fleszuję mi da.
Jeden pałac jest. Nie, nie skacaj rampy, nie skacaj rampy, my tu jesteśmy.
I?
Patrz od A, od A.
No, on wszedł pałacem sobie na już. Palące. Leży. Brawo.
Nice.
Nie, mówiłem, że bomba na pałacach jest przecież.
Wiesz, ja ich jakoś dziwnie słyszę na tej mapie.
Chodź, jakiś jeszcze nie leży.
Może słuchawki odwrotnie załóż.
On chce pod content pewnie, nie? Żeby nie było zbytnio spinania się.
No nie, no przecież Maćku to jest jakieś dziecko szczęścia. Co on robi w ogóle? Co to było?
To daję z, z tego pałacu jakby. Nice.
sześćdziesiąt sześć
Jeszcze jeden. Ma dwadzieścia H P ma w pałacu. Bomba w respie. Nice. Dobra, słuchajcie, wracamy powolutku.
Dzięki.
Ja myślę, że trzeba tutaj grać defensywnie bardziej i nawet ich wypuszczać. Jak kurde?
Dwóch, dwóch na rampie, trzech na rampie.
Góra jest poda. Brawo, Roni, super.
Góra leży.
I rampa wyszedł drugi.
Rampa i dżungla.
Aaaa! On tam ma wyjście, nie? Żeby uciec jak coś.
Nice.
Nie no, to jest nie do wygrania ten mecz przecież.
Prawo. Jest C T. Prawo. No super, panowie.
O kurde, to ładnie. Fatalnie. Przeżyj, please.
Dawaj górą.
No to jedyna opcja.
Aj.
Dobry wjazd. Musimy wchodzić tam, gdzie Izaka nie ma.
Pod B idą.
Okej.
Jeszcze pod B, jeszcze jeden na pewno jest u mnie.
Poczekaj na nas, please.
Może?
Jeszcze jeden.
Dobra.
Nice.
Metausz trzyma skrót B. No nie wierzę.
Izaka nie ma. Ula.
Dobra.
O nie, no ciężki ten mecz, słuchajcie. Niestety, ale kurde. <laughs> Coś tu jest nie tak. Kuchnia, Tomek.
Dev.
Bartek?
Kurde, chyba się... Bartek się chyba zgubił na mapie, ty. Brawo, super.
I da.
Kurwa, dobra, sorry chłopaki.
Uff.
Nice.
Burning Butter, robimy taką akcję, słuchaj. Kupujesz mi petkę, kupujesz flasha smoke'a, dajesz mi tą petkę, podchodzisz ze mną, pod, podadać mi jednego flasha górą, a potem idziesz do nich do B, a wy we trzech pod B lećcie z paką. I daj mi flasha górą jednego.
Tylko musisz się odwrócić.
Patrz, coś Undera.
Kurde, nie zabiłem.
Dalej ławka.
Jeden na jeszcze. Ostatni na, ostatni na jest.
Samochód, samochód.
A nie, tu jest kamień, ale będzie ten gaz.
Nice.
No i super. Brawo, panowie.
Oj.
Okno jest. A W P.
Ticket.
Raczej short.
O kurde.
Dawaj. Nie.
Ugh.
Plecy rampa.
Rampa.
Jak paka?
Izak.
Dawaj gony, stary, nawet nie zauważy cię.
Nice.
No nie widzę, może być wieża. Ta wieża jest. Leży ta wieża.
Nice.
Hmm.
<laughs> O kur... Oni w szoku są.
Z rampy? Nie. On jest wieża!
Ta miejscówka jest O P.
O kurwa.
Ale za tego hita to.
Ło?
A w ogóle, nie, nie wiem, tam głowa wystaje, ja strzelam w tą głowę i nie dostaję w ogóle chłop w damage'a, nie wiem czemu. Schowaj się przed nim.
Hmm.
O kurde. N T. Jeden leży za. Dwóch z A leży. Jeden... Dżungla zero, nie żyje. Do prawej? No.
Nice. Dobry, zainwestowany kałach.
No, to prawda. Udało się. Leży.
Nice.
Leży z C T.
A. O, zabiłem go.
Okej. I wracamy powolutku, słuchajcie. Brawo. O, jest heaven, jest na tym, na tej wieży. Się zagapiłem. A tam ciężko głowę strzelić.
Dalej wierzę.
To jest ten z wieży. No, a już raczej jest czysto, nie? Burning Butter, nie podchodź, nie podchodź, nie podchodź. Rzuć sobie smoke'a tutaj najlepiej. Możesz sobie splantować na, na C T. Gitara. Brawo. Jeszcze jeden był connect. Super, ekstra panowie.
Brawo.
Super, żeście to zrobili. Brawo. On jest na drewnie, drewno, drewno, uważaj, góra, góra drewno.
I koniec może być.
Konie go słyszałem?
Nice!
Och, Jezus Maria.
Ja strzelałem w wieżę, kurwa, jest ta mapa!
Ja pierdzielę.
Ładny klaczk.
Jaki mecz, Boże, ale wymęczony, wymęczony mecz taki, że ja pierdzielę. Gala była W P gdzieś daleko. Za B S-em. Leży. Uważajcie kuchnię już. Maćku przez smoka przechodzi, idiota. Leży plecy.
I chyba ostatni.
Kuchnia, nie?
A, w smoku siedzi. Wychodzi.
Sejwuję to?
Ostatni.
Hejsiko, proszę.
To teraz musimy się pokazać.
<clears throat> No teraz słuchajcie.
C T chyba ciężej jest.
Nie, nie, spokojnie, bo teraz będziemy grali swoje i będzie git.
Ja siedzę w wieży.
Brawo. A, to ostatni był w ogóle.
Dobra.
Jeden y, domek, domek w okienku ma dziesięć H P, nie? Dwóch domek, dwóch domek jest. Łap, to, łap pakę już, Burning Butter. Do prawej, do lewej teraz gala, gala. Na galę paka. Patrzmy okno.
Gdzie? A, do okienka.
No to okienko. Kurde, mu dziewięć H P zostawiłem, no. No już szkoda. Nie wiem, czy ktoś się chował na palmie z was już, czy nie?
Tak.
Ja nie,
Raz, raz.
A widzieli, czy, widzieli, czy nie?
ja nie.
Nie, nie.
Leży góra.
Flashuję B?
O, dobra.
Przeszedł przez smoka. Ławka, ławka! Nie no, kurwa mać!
Co się tam?
Nie wiem, chłopcy przez smoka przebiega.
Ty, short był.
Widziałeś drabinkowe? Brawo, dwa na dwa.
Ostatni.
Przy kuchni może być. Widział cię z domku.
Short.
Z domku cię strzelał.
Side i w domku mnie widział.
Za B S-em do lewej raczej. Ławka.
Nice.
No to szkoda. No kurde, ja już spocony cały. Wiedziesz pierwszy na refraga? Do prawej patrz.
Gregory.
Ławka, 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 ławka. I domek, domek, domek i ławka. Chciałem, na shifcie chciałem to zrobić, wiesz?
I short jeszcze był.
Ojej, oj. No.
Flashuję zaraz. trzy, dwa, jeden, boom.
Nie, nie, nie. Dobra, chłopiec w C T. Skrócił rampę.
Dobra, skrócił.
Rampę, Burning Butter, halo. Masz chłopa przed sobą.
No. House.
Nie, już słuchajcie, już wszyscy są nieprzytomni chyba o tej porze po prostu, więc to, to trzeba kończyć.
Jeszcze z tego mida.
No, G G.
G G, G G, chłopaki, dobrze było.
No, G G. Dzięki za gierkę.
No, dobry był meczyk. No, wyrwany. Napociliśmy się tak, żeby wrócić do tego meczu, że masakra.
Ja ogólnie dedykuję ten mecz dla Ciebulaty.
Znaczy bratem.
O, dziękuję ślicznie, doceniam.
Ja jestem w szoku, że i tak zrobiliśmy piętnaście piętnaście jeszcze jedną dogrywkę tam przecież. To było niesamowite, uważam naprawdę.
Ale fajny mecz na pewno na YouTube, fajny.